Siema, witam was w kolejnym odcinku serii od 0 do 10 tysięcy pucharów. Dzisiaj wbiję 5000 pucharów. Odbierzemy tego megaboxa. W sumie dzisiaj otworzymy 3 megaboxy, bo jeszcze te dwa z oferty. Także w sumie zagrajmy już pierwszego gem graba. Dobra, mam przeciwników. Mortis, Frank i Piper. A u mnie Dynamike i Tara. No może być ciężko na tego Franka, ale tu jest Mortis. A nie, tam dalej był. Dobra, już mam ulta naładowanego. Dobra, ten Frank raczej padnie. O, dostałem. Wszyscy na razie. A i mogłem uleczyć tą Tarę. No trudno, nie zauważyłem. Ten Dynamike tak trochę ze mną te gemy zbiera. Ale nawet dobrze trafia, więc... Dobra, Tara ściąga go. Franka. Dobra, trzeba iść pomóc. Uleczymy go. Dobra, przeżył. No, tej Tary już nie mogłem uleczyć. Dobra, teraz trochę... W sumie ten Mortis to... Dobra, już miałem użyć ulta, ale... Szczęście nie było potrzeby. Dobra, ja poczekam jeszcze na jednego ulta, żeby... Gema, nie ulta. Dobra, i teraz możemy wycofać. Jeszcze 5 sekund. Ten Mortis... A, raczej go nie zabije. Dobra. Pierwszy gem ugrany. Plus 6. Jeszcze brakuje 5 pucharów. Także może teraz zagramy Bounty. Może Bo zagrajmy. Bo... No, w sumie Bo możemy zagrać. Jest mecz. Jean, Carl i Penny. A u mnie znów Dynamike i Tara. No nieźle. Dobra, trzeba uważać. Tu po lewej. O, ze środka jest. No i niestety ten Dynamike pada. Tu gdzieś był. Może uda mi się tego Carla zabić. Tak, raczej uda. No ale znów Tara padła. Dobra, zabiłem Penny. Na razie 6 do 4. No właśnie, tam był Jean. Dobra, ja się cofnę wyleczyć. Trochę mnie obili.
O, tu jest Karl w ogóle. Jin może ściągać. Także trzeba uważać, bo... A fajnie, że oni ciągle wchodzą w te moje miny. Oj, teraz nikogo nie trafiłem. Dobra, znów Karl zabity. Standardowo miny wyrzuciłem. Tu jest Jin. Tak. Oj, no i właśnie mnie ściągnął. Ale całe szczęście mnie nie... Aj, no ale Penny mnie zabił. 23 do 14, jeszcze 45 sekund. Myślę, że powinniśmy to ugrać. No ale zobaczymy. Oj, znów mnie ściągnął. Nawet nie zauważyłem. Dobra, ja się tu pokręcę za tymi krzakami. Dobra, zabiłem Gina, ale niestety Karl mnie zdobił. No, wygrywałem tylko 5 gwiazdkami, także nie możemy tak padać. No właśnie, o już. Dobra, raczej wygrana. Jeszcze 10 sekund. Jeszcze tu Karl coś próbuje. A i myślałem, że jeszcze zabiję Karla. Dobra, wygraliśmy. Star player. Kolejny plus 6, piąty rank. Dobra, także w sumie 5K mamy wbite już. Nawet szybko poszło. To na początku może... A może najpierw otwórzmy te skrzynki wszystkie. Liczę na kolejną nową postać. Wiadomo, zawsze to łatwiej z pucharami. O, i 3 gemy, czyli już mogę megaboxy kupić z tej oferty. Myślę, że je kupię. Jeszcze 30 brawlboxów. Trochę szybciej to będę otwierał, żeby ten odcinek nie trwał za długo. Na razie nic ciekawego, same powerpointsy. Dwa bilety. W sumie będzie trzeba wydać te bilety na Robo Rumble. Jak będzie jakieś. Są już 80 biletów. Kolejny bilet. Także może być z tego trochę skrzynek. Jeszcze 17 brawlboxów. No na razie bez postaci. Myślę, że w tych megaboxach mogłaby być jakaś postać. Kolejny token doubler. Jeszcze 10 skrzynek. Kolejne 3 gemy.
PowerPointsy. PowerPointsy do Rosy. Jeszcze 5 skrzynek. Kolejny bilet. Już jest ponad 90 biletów. Jeszcze dwie skrzynki. No, bez żadnej postaci, ale jeszcze jest 5 big boxów. Bilet i token doubler. Kolejny big box. Bilet 1. PowerPoints, jeszcze dwa big boxy zostały. I ostatni big box i niestety nic ciekawego. Teraz w sumie odbiorę te nagrody z Trophy Roada. Dam PowerPointsy, dam do Nity. Gold. Kolejny big box. No nic nie ma. Tu też PowerPointsy do... I w sumie już możemy otworzyć tego megaboxa. Pierwszy megabox. PowerPointsy do Barleya. PowerPointsy do Colta, do Brocka, do Piper, 5 event ticketów i 8 gemów. Dobra, mamy 101 gemów. Także teraz otwórzmy te dwa megaboxy. 181 golda, punkty do Carla, do Bulla, do Piper, Jessie, Rosa, token doubler i 3 gemy. Kolejny megabox. Gold, punkty do Gina, punkty do Piper, punkty do Poco, do Brocka i do Nity. 7 biletów i znów 8 gemów. No niestety nie poleciała żadna nowa postać. W sumie zagrajmy sobie jeszcze Showdown. Może zagram sobie... W sumie kim by tu zagrać? Może Piper spróbuję, tylko ją trochę ulepszę. Dobra, czwarty level. No, zagramy jeszcze jednego Showdowna. Akurat Starka ja dostanę. Ogólnie napiszcie, czy wy kupiliście te megaboxy z oferty. Ja w ogóle nie wiedziałem, że taka mapa jest. Piper tu taka trochę... No nie jest najgorsza, ale najlepsza też nie jest. Dobra, na start dwie skrzynki. O, tu idzie Bu. Bo w sumie. Dobra, zabrał mi tą skrzynkę. Tak trochę się wycofam, bo nie chcę, żebym padł.
Tu nikogo nie ma, ale on tu dalej jest. W tych krzakach, także muszę uważać. W sumie jakbym go z tej strony. O, idzie Daryl. Dobra, obity trochę. No nie, i on chyba będzie czekał na ulta. Dobra, dostał. Jeszcze jeden shot, a i schował się. W sumie mógłbym... A nie będę marnował ulta na niego. I tak musi stąd wyjść, no właśnie. Dobra. O, jeszcze jednego. Strzała brakło, jest, dobra. I tu muszę od razu odskoczyć, bo Bibi, no właśnie, wyjdzie. W sumie fajnie było ją zabić, bo masz 7 parę cubesów. Jeszcze 3 graczy zostało, czyli tu mam jednego, czyli jeszcze jeden gdzieś jest na dole. O, dostanie 1 HP, serio? No i przeżyła. Dobra, to jest Bo. Dostał. No ta Bibi na jednym HP uciekła. Ona poszła tam, a właśnie dostała. Ale na razie trzeba się zająć tym. Bo, oj, ale mnie obił. No i niestety trzecie miejsce. No trudno, Starkey wbity. Plus 6 pucharów. Drugi rank. O, mamy w ogóle 1000 token doublera. Nie zwróciłem uwagi na to. Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Siema.